Bo to był zawodnik, który zawsze umiał zadbać mocno o swoje.
Życie piłkarza jest bardzo łatwe, bardzo proste i to jest fantastyczne życie, bo robi się to, co się lubi, czyli trening, mecz i odpoczynek i dostaje się dużo pieniędzy za to.
Karierę sportową zaczynał tu, na boisku Orląt w Łukowie.
Teraz już troszeczkę minęła moda na takie koszulki, natomiast kilka lat, jak były takie repliki piłkarskich koszulek, to tutaj na ulicy można było spotkać zdecydowanie więcej Kucharskich niż jakichś tam Owenów wtedy czy innych Beckhamów.
Kucharskiego wypatrzył ten człowiek, Przemysław Trybuń. Wziął młodszego piłkarza do zespołu seniorów i musiał walczyć z jego niełatwym charakterem.
Jak graliśmy jakieś tam małe gierki na małe brameczki, no to była zasada, że ta drużyna, która przegra, znosi bramki do szatni. Czarek oczywiście jak przegrał, to płakał. Płakał, ale bramek nie było możliwości, żeby zniósł.
Także w Łukowie w 2007 roku Kucharski zagrał swój ostatni mecz i od razu zajął się poszukiwaniem talentów. Jest menadżerem piłkarskim, pod skrzydłami ma 25 zawodników.
Ma instynkt, który po prostu wyczuwa, gdzie pójść, do jakiego klubu, gdzie zainwestować, z jakimi ludźmi się zaprzyjaźnić. No jest to taki człowiek, można powiedzieć, obdarzony szóstym zmysłem.
Wypatrzył między innymi gwiazdę reprezentacji Roberta Lewandowskiego i jej nadzieję Rafała Wolskiego. Po głośnych transferach swoich podopiecznych musi się spowiadać, ile na nich zarabia.
On wiedział, co z tymi pieniędzmi zrobić i pod tym względem jest biznesmenem.
Nie kryje, że ma majątek wart ponad 16 milionów złotych, kilkanaście mieszkań, dochody z wpływów z restauracji, w której jest udziałowcem. Właściciel zagląda tu rzadko, odkąd do wielu biznesów doszedł jeszcze jeden, polityczny.
Czarek ostatnio nas zaniedbuje troszeczkę, przez to, że jest posłem, ma pewnie dużo do robienia. My potrzebujemy tutaj raczej na miejscu, żeby czasami też był, wpadł, odwiedził nas.
Na Wiejskiej dobrze mówią o nim nawet polityczni przeciwnicy.
Jest takim posłem branżowym, zajmuje się sprawami sportu. No, to oceniam jego pracę w komisji całkiem przyzwoicie, gdyby nie fakt, że służy złym siłom.
Wypomina mu się małą aktywność w Sejmie. Na swoim koncie ma dwa wystąpienia w sprawie euro, jedną interpelację w sprawie likwidacji Sądu Rejonowego w Łukowie i jedno zapytanie w sprawie drogi krajowej nr 63, też w okolicach Łukowa. Nie był na 1/3 sejmowych głosowań.
Ja jestem oczywiście na początku. Ja mam wrażenie czasami, że jak jestem na sali sejmowej, to niektóre wystąpienia Albo większość wystąpień w parlamencie to są po to, żeby poprawiać statystyki, tak? Żebyście później wy na przykład nie czepiali się takiego posła, tak? Że on jest aktywny.
Kucharski załatwia głównie sprawy lokalne, choć sami mieszkańcy jego rodzinnego Łukowa wolą jego pierwszą profesję.
Jako z piłki tego znam.
A od posłowania?
Nie.
No, nawet głosowałem. No i pewnie niech będzie tam, niech nas tutaj popiera z tym wszystkim.
Pan jako mieszkaniec coś oczekuje od takiego właśnie posła z ziemi?
Nie oczekuję. Od kiedy nauczyłem się liczyć, mogę liczyć tylko na siebie, proszę pana.
Panie marszałku, Wysoka...
Kucharski Sejm traktuje raczej jako epizod. Nie zamierza startować za 3 lata. Na razie nie zamierza.
Oczywiście <clears throat> nie wiem, co będzie za 3 lata, nie? Czy czasem nie będę musiał startować, tak? Bo premier powie, że muszę startować i...
Czyżby było 3-2? Michalczuk strzela i gol!
Jak wielu sportowców na swoim koncie Kucharski ma jedną wielką porażkę. Przegrany mecz o Mistrzostwo Polski z Widzewem Łódź. Przy prowadzeniu 2-0 na 7 minut przed końcem Legia zeszła z boiska jako wielki przegrany.
Już byłem poza boiskiem, siedziałem na ławce. Ja już byłem wtedy, ja czułem się mistrzem Polski, bo mówię, nie może się wydarzyć nic niewiarygodnego, ale wydarzyło się.
Polityczna gra też bywa nieprzewidywalna. Aleksandra Halimoniuk, TVN24.